James has twenty-two on the night. Knocked away by Kobe. Great hustle by Kobe. He's gonna score.
To świadectwo potęgi wyobraźni.
Slam dunk, Lakers lead.
<laughs> Well, that's fifty-one for number eight, and the Lakers go up by a deuce.
To miał być zwykły, przeciętny mecz w Los Angeles. Lakers będący wciąż w przebudowie po utracie Shaquilla O'Neala, znajdujący się w okolicach środka tabeli konferencji. Toronto Raptors już bez Vince'a Cartera, poza playoffami, szukający nowej tożsamości. Na trybunach nie było Jacka Nicholsona, a najpopularniejszymi nazwiskami oglądającymi mecz byli Chris Rock oraz Andy Dick. Wybitny fotograf Andrew Bernstein postanowił tego dnia udokumentować wcześniejszy pojedynek Clippersów z Golden State i odpuścił mecz Lakersów. Zdecydowana większość sportowego światka była wówczas zwrócona w stronę N F L. Drużyny Seattle Seahawks oraz Pittsburgh Steelers właśnie miały awansować do Super Bowl. Jeśli mówimy o samej N B A, no cóż, fani i dziennikarze zachwycali się jeszcze występem dwudziestojednoletniego LeBrona Jamesa, który drużynie Jazzmenów dzień wcześniej zaaplikował pięćdziesiąt jeden punktów. Mamy niedzielę, dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące szóstego roku i wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że Lakersi szykują się do meczu, o którym za kilka dni nikt nie będzie pamiętał. O ironio.
Kobe Bryant, twenty-eight for forty-six from the field. This would be eighteen for twenty from the line and an eighty-one point game, fifty-five in the second half.
Paradoksalnie, historia uznała, że to właściwy czas na napisanie bardziej interesującego scenariusza. Od tamtego wieczoru minęło już piętnaście lat. Co roku, dwudziestego drugiego stycznia, fani L A, przepraszam, fani koszykówki świętują rocznicę najprawdopodobniej największego indywidualnego osiągnięcia w historii N B A. osiemdziesiąt jeden punktów to drugi najwyższy indywidualny wynik w całej historii ligi. Kobe potrzebował na to czterdziestu sześciu rzutów. Trafił dwadzieścia osiem z nich, co daje skuteczność na wysokim poziomie sześćdziesiąt jeden procent. Trafił siedem z trzynastu trójek, osiemnaście z dwudziestu rzutów wolnych. Bazując na średniej ocenie indywidualnego występu, tak zwanego Game Score, obowiązującym od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, Kobe zaliczył drugi najbardziej produktywny występ w historii. Tego samego dnia Tracy McGrady zdobył czterdzieści trzy punkty przeciwko Detroit Pistons. Ray Allen jeszcze w barwach Supersonics zaliczył czterdzieści dwa oczka w dwudogrywkowym thrillerze przeciwko Phoenix, a Allen Iverson swymi trzydziestoma dziewięcioma punktami pokonał Minnesotę Kevina Garnetta. W każdym innym dniu te występy stałyby się nagłówkami w gazetach. Otóż nie tym razem.
Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i w zeszłym tygodniu obchodziliśmy piętnastą rocznicę rekordowego występu Kobe'ego Bryanta. Niestety, dwudziestego szóstego stycznia obchodziliśmy także pierwszą rocznicę jego odejścia. Przez ponad rok nie nagrałem żadnego materiału o Kobim, bo prawdę mówiąc nie potrafiłem się do tego zabrać. Ale oto nadszedł ten dzień. Dzisiejszy film jest pełnym przedstawieniem znaczenia meczu przeciwko Toronto Raptors, hołdem dla zawodnika, przy którego grze się wychowywałem, zbiorowiskiem archiwalnych zdjęć, ujęć, wypowiedzi z tamtego okresu, ale też wniosków, mitów, zmian i długoterminowych skutków, do których doszło właśnie przez Kobiego i jego osiemdziesiąt jeden punktów. Tradycyjnie już byłoby super miło z waszej strony, gdybyście zostawili kciuka w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowali ten kanał po więcej koszykarskiego kontentu. Dzięki. Zanim przejdziemy do opisu tego wybitnego meczu, warto przypomnieć, jak wyglądał ówczesny sezon Lakersów oraz co wydarzyło się zaledwie miesiąc wcześniej. Spójrzmy prawdzie w oczy. To nie był dobry okres dla Lakers. O sile zespołu stanowili Kobe Bryant oraz Lamar Odom. A reszta składu? Na rozegraniu Streetballers Smush Parker, gość, do którego Kobe nigdy nie zdołał nabrać szacunku. Pod koszem Kwame Brown, o którym już wtedy było wiadomo, że delikatnie mówiąc zdecydowanie nie zasłużył na pierwszy pik w drafcie. Chris Mihm, legenda Lakers w pewnych kręgach, był starterem na pozycji centra tylko ze względu na kiepski roster L A. Na ławce Luke Walton, Devean George, Brian Cook, Sasha Vujacic. Andrew Bynum był osiemnastoletnim debiutantem i jego czasy miały dopiero nadejść. Nie dziwne, że Kobe i Odom byli w pierwszej siódemce najdłużej przebywających zawodników na parkiecie w tym sezonie. Był to również rok powrotu Phila Jacksona. Zen Master zrezygnował z roli trenera Lakers w dwa tysiące czwartym po sromotnej porażce w finałach N B A. Wydał książkę, w której nie powstrzymywał się od wylania wielu gorzkich słów na temat Bryanta, opisując go między innymi jako gracza nietrenowalnego. Po pierwszym od lat sezonie bez playoffów Jeanie Buss namówiła go do dania sobie kolejnej szansy. Był to początek naprawy skomplikowanej relacji Jacksona z Bryantem. Relacji, która miała w przyszłości podarować klubowi dwa kolejne tytuły. Ale na przełomie dwa tysiące piątego i szóstego roku mało kto w ogóle o tym marzył. Kobe wiedział, że w tych trudnych dla Lakers czasach wszystko na boisku zależy od niego. Średnia trzydziestu pięciu i czterech dziesiątych punkta na mecz i pierwszy tytuł króla strzelców w sezonie zasadniczym mówi samo za siebie. Czasem przychodziły spotkania, w których Kobe musiał odratowywać sytuację. Czasem wchodził w trans, magiczny strzelecki rytm i był nie do powstrzymania. Taki przypadek wystąpił miesiąc przed meczem z Raptors, dwudziestego grudnia dwa tysiące piątego roku, przeciwko Dallas Mavericks.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
W ciągu niecałych trzydziestu trzech minut, albo inaczej, zaledwie trzech kwart, Kobe zdobył sześćdziesiąt dwa punkty. Jeden punkt więcej niż cały skład Mavericks. To był klasyczny blowout. Przed rozpoczęciem ostatniej kwarty, przy wyniku dziewięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu jeden, Phil Jackson posłał swego asystenta Briana Shawa, by spytał Bryanta, czy chce pozostać w meczu, by rzucić może i nawet siedemdziesiąt punktów, może nawet i pobić rekord organizacji należący do Elgina Baylora. Kobe rzucił okiem na tablicę wyników i stwierdził krótko, nie, kiedy indziej. Shaw był, delikatnie mówiąc, zdziwiony i spróbował jeszcze raz. Że co? Masz szansę zdobyć siedemdziesiąt punktów. Ilu graczy może powiedzieć, że zdobyło siedemdziesiąt punktów? Wejdź na boisko, pograj te kilka minut, zdobądź osiem oczek i zejdziesz, gdy będziesz miał równe siedem dych. Odpowiedź Bryanta? Zrobię to, kiedy naprawdę będziemy tego potrzebowali. Po meczu z Dallas Jeanie Buss była wściekła na Phila. Pytała, dlaczego zrzucił Kobiego z boiska na całą kwartę. Jackson niewzruszony stwierdził, że było to jednostronne spotkanie i że nie na tym polega koszykówka. Jeanie odpowiedziała, może i nie, ale Kobe ustaliłby nowy rekord. I tutaj warto pochylić się nad nastawieniem Kobiego. Po zdobyciu sześćdziesięciu dwóch punktów w trzy kwarty Bryant wiedział, że takie sytuacje będą się powtarzać. Kobe był w szczycie formy w tym sezonie i jak sam to ujmował, moja fizyczność zaczęła doganiać mój mental. Sam cytat „zrobię to, gdy naprawdę będziemy tego potrzebowali” sugeruje, że Kobe miał w sobie tę pewność. Styczeń dwa tysiące szóstego roku był dla Bryanta okresem dominacji. W ciągu trzynastu spotkań zdobywał średnio czterdzieści trzy i cztery dziesiąte punkta na mecz, a Lakers wyszli z tych rozgrywek zwycięsko dziewięciokrotnie. Przed meczem z Raptors Bryant wypowiedział się na temat swoich występów strzeleckich, odnosząc się również do sześćdziesięciu dwóch punktów z grudnia. W taki oto sposób. Wielu zawodników nie wierzy w możliwość zdobycia osiemdziesięciu punktów. pięćdziesiąt to już wystarczająco dużo, a gdy jesteś w gazie, może sześćdziesiąt. Ja nigdy nie myślałem o tym w ten sposób. Nigdy nie stawiałem sobie granicy. Zawsze uznawałem, że zdobycie osiemdziesięciu punktów jest możliwe. Zdobycie dziewięćdziesięciu punktów jest możliwe. Myślałem, że zdobycie stu punktów jest możliwe. Zawsze. Myślę, że koszykówka jest świadectwem tego, co może się wydarzyć, gdy nie kładziesz górnego limitu na to, co jesteś w stanie zrobić. To świadectwo potęgi wyobraźni.
Kobe nie podszedł do tego spotkania jak do siódmego meczu finałów na przykład. Dzień przed świętował trzecie urodziny swojej córeczki Natalii, a pod wieczór pozwolił sobie na pizzę pepperoni. W niedzielę przed samym meczem zjadł burgera z frytkami. Nie była to super produktywna, sportowa dieta. Miał obolałe kolano i jeszcze w pierwszej kwarcie dość mocno ten dyskomfort odczuwał. Jak wspomina, podczas jednego posiadania na początku spotkania miał czystą drogę pod kosz wzdłuż linii bocznej. Oczywiście skorzystał z przestrzeni i zdobył layupem proste dwa punkty. Bryant wówczas zauważył, że rotacja w obronie Raptors jest dość powolna. W tym przypadku wystarczyły dwa kozły, by dostać się pod kosz, więc w kolejnych akcjach stawał się coraz agresywniejszy. Jeszcze kilka razy przeatakował kosz, następnie rzuty z półdystansu i z załuku zaczęły wpadać, a kolano stawało się coraz bardziej rozgrzane i rozluźnione. Stąd już niedaleka droga do Kobiego w finalnej Mamba formie. Lakersi grają jednak piach. Kwame Brown nie potrafi złapać piłki pod koszem. Lamar Odom pudłuje na potęgę. Smush Parker ma przebłyski, ale jest mocno niepewny. Popełnia straszne błędy. Z drugiej strony Mike James jest nieomylny z załuku, rozdaje asysty, jest generałem parkietu. Charlie Villanueva zalicza świetną zmianę i trafia rzut za rzutem. Morris Peterson ma problemy z odnalezieniem rytmu, ale Chris Bosh i Jalen Rose ratują jego błędy. Po połowie Raptors prowadzą już sześćdziesiąt trzy do czterdziestu dziewięciu. Kobe jest autorem dwudziestu sześciu punktów. Jeśli najlepszy gracz drużyny przeciwnej w połowie spotkania ma już dwadzieścia sześć punktów, to możesz zacząć obawiać się jego ofensywnej erupcji w końcowych kwartach. Trener Raptors Sam Mitchell miał na to jednak prostą odpowiedź. Jak wspomina Matt Bonner, rezerwowy z Toronto, trener miał podczas jednego timeoutu powiedzieć: Kobe może zdobyć sto punktów, nie obchodzi mnie to, bylebyśmy wygrali to spotkanie. I przez większość meczu taka filozofia działała. Ale w drugiej połowie nie do końca. Jeszcze w trzeciej kwarcie Raptors prowadzili przewagą osiemnastu punktów. Sytuacja odmieniła się diametralnie, gdy Kobe zaczął rzucać. Rzucać. Rzucać przy każdej nadarzającej się okazji. Lamar Odom motywował go, szeptając mu podczas przerwy na żądanie: nie zdobędziesz sześciu dych. Na początku czwartej kwarty Bryant oberwał w oko. Faul nie został odgwizdany i we frustracji Kobe nakrzyczał na sędziego, który obdarował go faulem technicznym. To jeszcze bardziej rozjuszyło Bryanta. Gdy na jego koncie pojawiło się już te sześćdziesiąt punktów, w hali słychać było ogromne podekscytowanie. Każdy sięgał po telefon i wysyłał es em esy. Ludzie opuszczali swoje niedzielne barbecue, by zasiąść przed telewizorem, zobaczyć, co się dzieje. Zawodnicy N B A zaczęli do siebie dzwonić, krzycząc do słuchawki: ej, włącz Lakersów, Kobe oszalał. Na kolejnym timeoucie Odom powiedział do Kobiego: nie dasz rady zdobyć siedemdziesięciu punktów. Aż w końcu, gdy wszystko było jasne, krzyknął w jego stronę: a, do diabła, zdobądź te osiem dych.
Kobe go słyszał, ale kompletnie nie zwracał na niego uwagi. Był w swoim świecie. To był trans, pełne skupienie, zamknięcie się w swojej skorupie i ciągły, nieustanny atak. A Toronto? Mike James, największy przegrany tego występu, był sfrustrowany i zniesmaczony grą swoich kolegów oraz przede wszystkim decyzjami trenera. Jak wspomina, patrzyłem na twarze całej reszty i wszyscy, bez wyjątku, zarówno starterzy, jak i ławka rezerwowych, zostali cheerleaderkami Kobiego. Bryant ukradł nam chęć zwycięstwa. Każdy stał się fanem, każdy Bryantowi kibicował. Wyglądało to tak, jakby moja drużyna chciała, by Bryant to zrobił. To była jedna z najgorszych nocy w mojej karierze. Kompletnie mu się nie dziwię. W pierwszej połowie spotkania to Mike James zapowiadał się jako zdobywca nagrody zawodnika meczu. Trafił z rzędu pierwsze sześć rzutów za trzy punkty. W całym spotkaniu zaliczył double-double, dwadzieścia sześć punktów oraz dziesięć asyst, trafiając na sześćdziesięciu siedmiu procentach skuteczności. Nikt tego nie pamięta, bo Kobe zrobił to, co zrobił. Przez ostatnie dwie kwarty Raptors zdobyli czterdzieści jeden punktów. Sam Kobe Bryant zaliczył ich pięćdziesiąt pięć. Gdy złapał rytm, nic nie było w stanie go powstrzymać. Sam Mitchell wysyłał po kolei wszystkich swych obrońców na Kobiego. Ustawiał strefę, ustawiał obronę box and one. Jedyne, czego nie próbował ustawić, to podwajania. I był to błąd, który jest mu wypominany po dziś dzień. Mike James nie potrafił zrozumieć decyzji trenera. W trakcie meczu był bliski tego, by wywołać bunt wśród zawodników i zacząć kryć Bryanta we dwóch obrońców, w przeciwieństwie do zaleceń trenera. Gdy Jalen Rose ani Maurice Peterson nie radzili sobie, gdy Kobe rzucał nad ich dłońmi, Mike poprosił Mitchella o przydzielenie go do obrony lidera Lakers. Co usłyszał w odpowiedzi? Nie możesz kryć Kobiego, bo złapiesz niepotrzebne faule. Mike James był najważniejszym zawodnikiem Raptors tego dnia. To prawda, jego utrata po sześciu przewinieniach byłaby bardzo bolesna dla wyjściowego składu. Ale mówimy o próbach powstrzymania człowieka, który zakończył swój dorobek punktowy na sumie osiemdziesięciu jeden punktów. No, tonący brzytwy się chwyta. Sam Mitchell nie podjął tego ryzyka. Coach Raptors po latach tłumaczył się chęcią zwycięstwa zgodnie z dewizą niech Kobe robi co chce, najważniejsze, by reszta nie była w stanie mu pomóc. W dwa tysiące siedemnastym roku powiedział tak. Mamy naprawdę cienką linię w percepcji tego, czy ktoś jest człowiekiem wielkim, czy tylko samolubnym. Gdyby Kobe zdobył osiemdziesiąt jeden punktów, ale byśmy wygrali, to jak zareagowaliby ludzie w mediach? Jest egoistą. Racja? Gdy wchodziliśmy na boisko w czwartej kwarcie, dalej wygrywaliśmy. W trakcie spotkania miałem w głowie dwie myśli. Pierwsza, jak możemy go powstrzymać? Oraz druga, wciąż jesteśmy w stanie to wygrać. Takie jest życie.
Kilka lat po meczu Mitchell miał okazję zamienić parę słów z Bryantem na ten temat. Usłyszał od niego: trenerze, aby wygrać ten mecz, musiałem rzucić osiemdziesiąt jeden punktów. To był jeden z tych dni. Nie mogłeś temu zapobiec, bo nic tego dnia nie było w stanie mnie powstrzymać. Trener Raptors odpowiedział mu: Kobe, ja to wiem, wiem, bo próbowaliśmy to zrobić.
Kobe Bryant, twenty-eight for forty-six from the field. This would be eighteen for twenty from the line and an eighty-one point game. fifty-five in the second half.
You gotta get him out of the game.
Kobe Bryant pokonał klubowy rekord punktów w jednym meczu N B A. Rekord ten utrzymywał się aż czterdzieści sześć lat od występu Elgina Baylora, który zaliczył siedemdziesiąt jeden punktów w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Pokonał również rekord Wilta Chamberlaina, którego siedemdziesiąt osiem punktów było drugim najlepszym wynikiem w historii N B A. Ale nawet po pokonaniu obu rekordów, nawet gdy Lakers mieli już bezpieczne prowadzenie pod koniec meczu, Kobe nie schodził z boiska. W pewnym momencie pod koniec spotkania Phil Jackson zwrócił się do asystenta Franka Hamblena, mówiąc: myślę, że ściągnę Kobiego z parkietu. Hamblen odpowiedział: to raczej nie jest dobry pomysł, Kobe ma już siedemdziesiąt siedem punktów. Bryant musiał grać dalej, by pobić kolejny rekord, dotrzeć do tych ośmiu dych, a to wszystko z jednego powodu. W innym przypadku całkiem możliwe, że fani zebrani w Staples Center doprowadziliby do bojkotu. Każdy chciał zobaczyć rekord na własne oczy. Baron Davis, grający w tej samej hali mecz wcześniej, zostawił w restauracji niedojedzony obiad, by wrócić na parkiet i stojąc w korytarzu obejrzeć choćby jego końcówkę. Gracze Lakers nie oddawali rzutów, bo bali się, że zostaną znienawidzeni przez widownię. Każda piłka szła do rąk Kobiego. To Bryant miał wykonać kolejny rzut, zdobyć kolejne punkty. To on miał dokonać czegoś wielkiego. W ostatnich minutach mecz był już wygrany. Tu nie chodziło o wynik, o dobijanie Raptors, o bezsensowne trzymanie swojego superstara do ostatnich sekund. Najważniejsza była historia dziejąca się na oczach wszystkich zgromadzonych w hali. Wypełniona po brzegi widownia, dziewiętnaście tysięcy osób, zawodnicy, trenerzy, pracownicy. Każdy już wiedział, że jest świadkiem wspaniałej historii. Komentator Lawrence Tanter zasugerował pod koniec, by wszyscy zachowali swój bilet z tego meczu na przyszłość. Skrawek papieru stał się świętym artefaktem, który fani oprawiali w ramkę i wieszali na ścianę. Członkowie sztabu trenerskiego, a nawet sami zawodnicy, jak na przykład Luke Walton, podchodzili do Kobiego po autograf na kartce A cztery z wydrukowanymi statystykami. Tragicznej jakości zdjęcia wykonywane starymi telefonami komórkowymi stały się bezcennymi pamiątkami. Galeria Sław zgłosiła się do Kobiego z prośbą o przesłanie butów oraz koszulki z tego meczu, a takie sytuacje raczej nie dzieją się wobec graczy, którzy do Galerii Sław jeszcze nie zostali powołani. Kobe wysłał im swe buty, ale jego żona, Vanessa, kategorycznie zabroniła pozbywania się koszulki, która została oprawiona w ramkę i powieszona w domu państwa Bryant.
To było coś niesamowitego. Coś, co miało wpływ na kolejne pokolenia koszykarzy, a nawet kariery aktualnych graczy N B A. Ale o tym później.
Kobe Bryant, last time I talked to you, you had sixty-two, a career high. You just scored eighty-one points, the second most points in the history of the N B A, second only to Wilt Chamberlain. It comes to the victory. What can you say?
Damn, I was hot. <laughs>
I want to celebrate the legend of the Black Mamba. I'm really grateful that I got a chance to play in that game and got a chance to see his greatness up close and personal.
Choć Mike James jest rzeczywistym przegranym tego pojedynku, to największe wiadro pomyj wylało się przez te lata na Jalenie Rose'ie. Utarło się powiedzenie, że to właśnie na nim Kobe zdobył osiemdziesiąt jeden punktów, że Rose krył Bryanta przez całe spotkanie. Ta łatka została na nim już do samego końca kariery i wielokrotnie były gracz Raptors i między innymi Pacers był szkalowany, wyśmiewany i oceniany przez pryzmat tego jednego meczu. Jeszcze przez kilka lat wdawał się w utarczki słowne na Twitterze. Blokował ludzi za ledwie wspomnienie tego spotkania. Ostatecznie pogodził się z historią, obrócił wszystko w żart i wraz z Kobim odtworzyli w sitcomowy sposób sytuację, która wydarzyła się po meczu.
How you doing? How retirement treating you?
It's great, man. It's great. Just, uh, you know, a little writing, a little investing.
Nice. So I don't know if you saw the thing on Twitter about your statue.
Ah, uh, you know I don't pay attention to that stuff.
Yeah, I figured that. Me either.
A drink, Mister Bryant?
Yeah, I'll have a, uh, a, a vodka martini.
How many olives would you like?
eighty-one.
Really?
Nah, man, I'm just playing. Just two. Joke for him. He gets it.
Kobe Bryant po wygranym spotkaniu miał udać się do restauracji, by po cichu celebrować swoje niemałe osiągnięcie. Zamówił drinka, martini. Dodatkowo poprosił kelnera o dokładnie osiemdziesiąt jeden oliwek. Typowa kinowa historia z drugim dnem z Kobim Bryantem w roli głównej. Prawda wygląda jednak kompletnie inaczej. Owszem, Jalen Rose przyjął na klatę najwięcej punktów, bo był podstawowym obrońcą Kobiego. Ale trzeba zamienić miejscami cyferki w tej liczbie, bo przyjął ich nie osiemdziesiąt jeden, a osiemnaście. Kobe wrzucił kolejne siedemnaście punktów Maurice'owi Petersonowi, osiem punktów Mike'owi Jamesowi, siedem punktów Joeyowi Grahamowi. Zdobywał po kilka punktów na takich obrońcach jak Chris Bosh, Jose Calderon, Pape Sow oraz Matt Bonner. Jalen wspomina pewien bardzo istotny fakt dotyczący tego meczu. Mówi, że Kobe Bryant ani przez chwilę się nie odzywał, nie prowokował, nie cwaniakował, nie robił trash talku, nie bił się w klatkę piersiową, nie gwiazdorzył, nie wykonywał akcji pod topki czy highlighty.
Gdyby spróbował, bardzo możliwe, że nie zdobyłby tych osiemdziesięciu jeden punktów. Dlaczego? Bo wtedy chcielibyśmy mu zrobić krzywdę, chcielibyśmy pozbyć się go z meczu. Często mówi się o skupieniu oraz o dyscyplinie Kobiego. Ten dzień dosadnie to udowodnił. Rose ma całkowitą rację. Jeśli chcecie zobaczyć kompilację najważniejszych i najefektowniejszych akcji Kobe'ego Bryanta z całej kariery, to najprawdopodobniej nie zobaczycie ani jednego highlightu z historycznego meczu przeciwko Raptors. Kobe grał stabilny, efektywny basket. W kontrataku pozwalał sobie na zwykłe wsady oburącz, a nie na paczki rodem z konkursów wsadów. Rzucał trójki w twarz po jab stepach, bez bawienia się w crossovery, stepbacki i inne efektowne streetballowe zagrywki. To był popis szalenie skutecznych podstaw koszykówki. Według formuły Game Score stworzonej przez wybitnego analityka i statystyka Johna Hollingera, Kobe Bryant zaliczył drugi najbardziej produktywny mecz w historii N B A po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Statystyka ta nie może być brana pod uwagę przy obliczaniu występów z lat poprzednich, więc oczywiście legendarne sto punktów Wilta Chamberlaina jest z automatu, umownie, umieszczona na szczycie najlepszych indywidualnych osiągnięć w jednym meczu N B A. Ale wracając do Game Score, na pierwszym miejscu znajduje się występ Michaela Jordana z dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, kiedy to wrzucił Cleveland Cavaliers sześćdziesiąt dziewięć punktów. Żeby tego było mało, dołożył aż osiemnaście zbiórek, sześć asyst, cztery przechwyty oraz blok. Trzeba jednak dodać, że w meczu odbyła się dogrywka, a Jordan zagrał równiutkie pięćdziesiąt minut. Game Score wyniósł sześćdziesiąt cztery i sześć dziesiątych. osiemdziesiąt jeden punktów Kobe'ego Bryanta robi wrażenie przede wszystkim dlatego, że to drugi najwyższy wynik w historii N B A. Potrzebował na to niecałe czterdzieści dwie minuty. W statystyki Bryant dodał jeszcze sześć zbiórek, trzy przechwyty, jeden blok oraz dwie asysty. I te dwie asysty mówią bardzo wiele o tym, jak wyglądała gra Kobe'ego. O ile z początku Bryant brał udział w rozprowadzaniu piłki, o tyle w drugiej połowie było pewne, że gdy już ją otrzyma, to na pewno odda rzut. Gamescore z tego meczu wyniósł sześćdziesiąt trzy i pół. W tym filmie jednak nie mam zamiaru bawić się w wybór najlepszego indywidualnego występu między M J-em, Kobim oraz Wiltem. Każdy z nich był ponadczasowy i wpisał się na stałe w historię ligi. Jose Calderon po dziś dzień nie może uwierzyć w to, co się stało. Jak wspomina, wówczas zdobycie około osiemdziesięciu punktów to była dla niego robota na jakieś dwanaście do czternastu spotkań. Sasza Vujacic był zły na Bryanta, bo nie trafił trójki po jego podaniu w końcówce. Mógł mieć w końcu osiemdziesiąt cztery punkty. A nawet więcej. Jak sam Kobe stwierdził siedem lat później, gdy po raz pierwszy sprawił sobie przyjemność obejrzenia tego meczu w dwa tysiące trzynastym.
Spudłowałem tyle prostych rzutów, a mogłem zdobyć sto punktów, pisał na Twitterze. Rudy Gay, oglądając ten mecz na żywo, już wiedział, że w następnym roku zostanie graczem N B A. Obawiał się, czy na pewno jestem w stanie obronić coś takiego? Shaquille O'Neal, będący w tamtym okresie wielkim przeciwnikiem Kobiego, odmówił komentarza świeżo po osiągnięciu swojego byłego kolegi z drużyny. Antoine Walker, grający z O'Nealem w Miami Heat, zdradził jednak po latach, że po tych osiemdziesięciu jeden punktach Bryanta Shaq wystosował prośbę do klubu. Prośbę o możliwość oddawania pięćdziesięciu rzutów w meczu. Matt Bonner nie zostawił sobie żadnej pamiątki z tego spotkania, ale zyskał coś o wiele cenniejszego. Przydomek nadany przez samego autora. W końcu to Bryant nazwał Bonnera Red Mambą, gdy komentował na żywo swoje premierowe oglądanie meczu w dwa tysiące trzynastym. Chyba nawet nie zdawał sobie sprawy, jak ogromne znaczenie i wpływ ten pseudonim będzie miał na karierę sympatycznego, rudowłosego podkoszowego. DeMar DeRozan od dziecka był ogromnym fanem Kobiego i oczywiście oglądał ten mecz na żywo. Jak mówi, to jedno z jego najważniejszych koszykarskich wspomnień dzieciństwa. Nie wierzył, że to, co widzi, dzieje się naprawdę. Czuł się, jakby oglądał symulację z gry wideo. Kilka dni po występie Bryanta Raptors zwolnili generalnego menadżera Roba Babcocka i oczywiście występ Kobiego miał na to tylko pośredni wpływ, ale na to stanowisko następnie zatrudnili Briana Colangelo, który trzy lata później wydraftował DeRozana, a sześć lat później dokonał wymiany za Kyle'a Lowry'ego, co dało początek nowym Toronto Raptors. Czasem to zabawne, jak wszystko na świecie jest ze sobą w jakiś spójny sposób połączone. Dla Patricka O'Neala szybki wywiad z Kobim tuż po końcowej syrenie stał się highlightem dziennikarskiej kariery. Gdy mikrofon znalazł się już przy Bryancie, legenda Lakers ocknęła się ze swego morderczego transu. Uśmiechnęła się i skomentowała mecz krótko. W najśmielszych snach się tego nie spodziewałem. Po prostu tak się wydarzyło. Nie potrafię tego wytłumaczyć. Był to też pierwszy i jedyny mecz Bryanta, na który przyszła osobiście jego babcia. Zawsze trzymała kciuki za swojego kochanego wnuka. Razem z dziadkiem nagrywali mecze N B A na kasety V H S i wysyłali je Kobiemu do Włoch, gdy ten był jeszcze dzieckiem.
We got to go to him. Kobe Bryant scored eighty-one tonight against the Raptors.
I feel pretty good. I feel pretty good.
Dziesięć lat później, gdy Kobe Bryant zakończył swą bogatą karierę, jeszcze raz zadano mu pytanie odnośnie swego najsłynniejszego meczu. Oto co odpowiedział. Może zabrzmi jak wariat, ale zdobycie osiemdziesięciu jeden punktów nie było dla mnie zaskakujące. Mam nadzieję, że nikt nie potraktuje tego jako arogancji ani niczego w tym stylu, ale wtedy, mając dwadzieścia siedem lat, będąc w szczycie fizycznej formy, to nie była dla mnie niespodzianka. Po przepracowaniu całego lata na bieżni, pracując nad kondycją, wykonując tysiąc rzutów dziennie, to nie było nic zaskakującego. To było dokładnie to, co miałem zrobić.
You know, it's fun to play here. You know, these are our people. These are our fans. But it feels great to put on a great show here at Staples Center and uh, see if we can't get some more W's in the process. I can talk to you all night. I'll let you go soak this one in. Congratulations, Kobe Bryant. Thank you. Appreciate it. All right, there he is, Kobe Bryant, eighty-one points. I tell you, that was something to watch. I think Billy Mack picked it.
dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące szóstego roku Kobe Bryant stał się nieśmiertelny.
Kobe, you have four days off now, so I guess you don't have like an early morning maybe, I'm guessing. Go out and like celebrate, or what do you do after a game like this?
<laughs> Yeah, right. Uh, well, tonight I'll, I'll go home and get some more therapy uh, on my ankle and on my knee, and uh, you know, make sure I get healthy. Um, then tomorrow morning, make some breakfast, sit back, chill, watch some cartoons. You know, do that whole thing. So, Tom and Jerry, man.